Toczenie beki, to znaczy toczenie sera. W Anglii od dwustu lat istnieje tradycja toczenia sera. Ser się toczy, człowiek goni ser. W darmowej grze na Steam Cheeserolling to ty możesz stać się serem. Było zabawnie. Oglądaj.
Kurwa.
O, to chłopak zdecydował. Ej, to więcej osób się trzyma, to więcej.
O.
O!
No, chuja!
Kurwa.
O, kolorowy.
To się z serem!
O kurwa, jestem serem. Ja jestem serem!
No.
Łapać Krecona!
Łapać Krasona! <laughs>
Gdzie on jest? O, tam jest.
Pierdala, kurwa.
Jak polata!
Jebany.
No nie.
Chodź
Chodź
Nie, nie,
tu!
tu.
nie, nie, nie.
No, kurwa.
To jest, to jest lepsze.
Może wygrać.
Chodź tu!
Nie, dawaj.
Nie. Oczywiście, że kurwa wygrał Krecon.
Skakać może kolory.
Łapać go!
Nie.
O kurde, jestem serem.
Łapać go!
Ser też normalnie pod spacją się odbija, nie?
Łapać tego bydlaka.
O!
O kurwa!
O!
Kurwa, coś ty zrobił.
O!
Chodź tu,
<laughs> Kurde.
O!
tata!
Chodź no tu.
Ja nie no!
No chodź tu.
Nie wierzę!
Kurwa. Jebany, kurwa, dziadek, spierdalaj stąd. Kurwa.
<laughs> Jak lecę.
Kurwa. No.
Nie.
Chodźcie.
A, dostał.
Pół skupienie.
Teraz trzeba, trzeba tutaj
Słapać co?
<laughs> Taktycznie, tak.
poszurać trochę po tej trawie i... i, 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 i.
Kurwa.
Kurde.
Tak.
Nieźle.
Ja no!
Dawaj!
A, to
Yeah!
O!
Ale przyjebałam.
Jezu, jak on poleciał tam!
Kurwa, gdzie jest ten ser? Tam jest.
Na końcu.
Wyjebałem. O, bo!
Kurwa, dawaj go.
Nie. A taki piękny. O, o, ale wybił się.
No już.
Yeah. Chodź tu!
Dwa, maj.
Naprawdę.
Zostawcie ten ser, ni chuja.
Oj, se!
Naprawdę.
Nie.
Kurwa.
Kurwa.
Mm?
Ła.
Mm? Mm?
No, no, kurwa, no.
<laughs>
No naprawdę, no.
Kurwa.
Kurde.
Haha, taki chuj.
<laughs>
No i kurwa, zaskoczył mnie, no.
Chodź tu, kom kurwa.
Kurwa.
Nie!
Musimy, musimy zespołowo.
Dwa.
Zespołowo, kurwa.
Bo wszystkie punkty zgarnie. Musimy zespołowo grać. <laughs>
To jaki jest plan?
Zespołowo, jak komuś nogi, kurwa, skosiłem.
Atakujemy przez...
<laughs> Zespołowo, kurwa.
Mój!
Oj, kurwa.
Łap go!
O!
Uuu.
<laughs> Masz puszkę!
Nie!
Puszka, spadaj! O!
Serowy chłopiec. Opa, opa, opa.
Parmezano!
Olej!
Jest to tak daleko.
Parmezano!
Olej! Ten co taktykę zrobił.
Hopa!
Jezu.
Nie,
A.
Ua!
Kurde, no.
Masterował, kurwa, bycie serem.
Nie!
Kurde. Może nada.
Jak te ręce wyciągają po ten ser.
No dużo ci nie brakło.
Może to jest strategia, napierdalać spację jak najwięcej.
Niekoniecznie. Im później się stoczysz na sam dół, tym lepiej.
Nie.
Kurwa. Nowe zasady grawitacji, kurwa, po, na lodzie łukiem.
To jest kurwa, to jest Little Nightmares trzy, kurwa, jakie... Little Nightmares trzy looking lit.
Jo!
Gdzie on jest?
Siema, tak.
No, no, dawaj. Kurna.
Opa.
Pytanie, w prawdziwym życiu byście w to grali, czy nie?
Nie.
Normalnie. Tylko raz.
Sądzę, że to byłaby godna śmierć.
Wow, ale mnie podkręcił.
No kurna.
Kurwa, zamiast złapać, tego jebnąłem, nie?
<laughs>
Nie ma co.
Wszyscy polecieli.
No nie.
Kurwa, nie mogę wstać. Nie mogę wstać.
<laughs>
Brutal, chodź tu.
Jak ryby wyrzucone na brzeg, nie?
Bez kitu. Hopla, przepaść.
Eee, to zrób kurwa też.
No przecież kliknąłem jeden.
Ej.
No.
Przecież kliknęłam myszką, o co chodzi?
No, chodź tu.
No dawaj!
Hitboxy.
Kurwa! O, no.
Ole.
Kurwa. Nie wiem. Oj. Jesteś nasz!
O jest!
Ej no.
Ej, no kurwa, ale...
O,
Nie, no ale to jest coś nie tak, kurwa, przecież ty przez ręce przelatujesz.
Le, lewy trzymaj.
O kurwa, Kamil.
o, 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 mam cię! Mam cię! Kurwa!
Znowu Zofia, co jest?
Prawym od myszki możesz złapać gracza innego. Jak trzymasz prawy.
Nie!
No kurde, który mnie za dupę trzymał?
<laughs> Ja.
Ja nie wiem, co zrobić, jak już się zatrzymam w miejscu, jak on ten ser. Czy ja w ogóle mogę dalej się rolować?
No skakać, żeby... Oż!
Słucham?
Skakać, żeby się ten...
Zeszujesz spację.
No i skaczę i skaczę w miejscu.
Ta. Spacja i manewrowanie.
Mam cię! Kurwa! No nie!
O nie, kręcą mnie.
Czemu mi się wyświetla, że ja nie mam punktów, jak ja złapałam ser kilka razy?
No bo to jest od tego, ile razy pod rząd.
Aha, okej.
No nie! A, zostaw ten ser!
Yeah! A w locie.
Ale skoczył.
<laughs>
Kurwa.
Okay.
A, no nie!
Ej.
Tak jest! O, ty. O, mam cię!
Co jest?
A.
Ej, nie wierzę, nie?
No!
Nie wierzę. Przeleciał przez nas wszystkich.
No, o. Kurde.
Już to kurwa.
Ale gwiazda.
A, kurde. Tak! Ha, ha.
Kurwa.
Łapać go! A gdzie ty tam skakujesz, ty gnoju?
No i co jest?
O, ty...
Wchodzić, wchodzić na to.
<laughs> O kurwa.
Kurwa, chodź tu.
O!
<laughs> No, wzięła mnie, podniosła całego. Chodź tu, kurwa!
Zapek.
No!
A to trzeba także przytrzymywać ten M jeden, czy raz trzeba tak, tak taktycznie kliknąć? Jak się łapie ten ser.
Można trzymać, ale to też wpływa na twój ragdoll, nie?
To źle czy dobrze?
No bo wtedy ręce wyciągasz, to może zaburzyć twoją trajektorię lotu.
O Jezus Maria, trajektoria. No kurwa mać, no znowu.
I w rączki! I w rączki! Kurde.
Tak.
Kupię siła!
Łapać go!
No kurwa, no nie! O.
<laughs>
No.
Prosto w rączkę. Nie.
No, no nie. Dawaj, kur...
Yeah!
Ej, czemu ja się nie mogę ruszać?
Kurwa, brutal.
Kręcę serem dookoła orbity.
O, teraz brutala nie ma chyba.
Ja jestem serem.
No wywalił się.
Hop!
<laughs> Stara złapała też.
<laughs> Jakiego breakdance'a robi z serem? <laughs>
<laughs> Mikołaj.
Wszystko tu trzeba wytajmować. Co ty sobie myślisz, że ci kości z zawiasów wyskoczą? Opa! Ale wytajmowane.
Prawie go miałam.
Jeszcze mi kobieta z bańki przyjebała.
Y.
Ale chyciła jak na rugby.
Będę miała koszmary, że ja jestem serem i brutal mnie kurwa goni.
<laughs> No i tam od razu w tę stronę, to może w drugą stronę.
Ale to i tak nie będzie dobry sen, bo ja się kurwa nigdy nie złapię.
Że ty, że ty gonisz ser, bo w sumie to tak najczęściej będzie wyglądać gra z twojej perspektywy.
O.
O, ale mi pocisnął.
<laughs>
<laughs>
Ale wiem, która wersja jest bardziej przerażająca.
Olej!
O kurwa.
Uciekł, kurwa, z
Stara tam siano wleciała.
Kobieta.
Co? Boż tu...
No.
Już ci...
Brutal, ile czasu trenowałeś do tej gry?
W ogóle, oni w ogóle dłużej grali ode mnie, bo ja musiałem... dwadzieścia minut dłużej ode mnie grali. Ja po prostu umiem...
Wiecie, nie... Niektórzy są po prostu utalentowani, nie ma co się starać.
Ja się umiem wczuć w trajektorię sera.
No.
Dawaj tego sera, dawaj, dawaj, kurwa.
Nie.
Szczura spierdala.
Nie.
Ale wleciał.
<laughs> Kurwa.
Tak.
Schumacher, kurwa.
A!
Nie! Padaj!
A, a, a!
Padaj, no nie!
Ha, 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 ha. Uuu, uuu,
Patrz na mnie patrzy, jakbym go zwyzywała.
Masz!
uuu. <laughs> Na lodzie najlepiej, kurwa.
No.
No nie.
Ten tur! Nie mogę. Mam cię, ale prędkość!
Kurde, znowu.
Uh!
Nie!
Fajnie by było, jakby się dało te postacie jakoś bardziej personalizować, żeby faktycznie te Brutal jak Brutal wyglądał i tak się staczył.
Ser kustomizować?
E, nie, e, postać człowieka, żeby twarz mu robić i w ogóle, żeby wyglądało, jakbyś ten faktycznie się staczył.
No.
O ty, ej, nie mogę, nie.
Ej, nie wolno tak.
<laughs> Nie. O, o kurwa. O,
Kurczę.
O!
no, no kurwa, o, kurde.
O, Brutal, może w tym jest jakaś taktyka, może to jest jakaś do...
Rzucił kobietą.
Tak.
Buziacz.
Seruś!
Kurwa. Nie, nie mogę.
Łe! Aj, kurwa!
Kurwa. Brutal, nie!
Dawaj go!
Tak, no nie!
No nie.
Przecież
No może nie.
A, udało się.
mam go, przecież go trzymam.
Dobra. Nie.
<laughs> O kurde, ale porobiła, porobiła, albo i nie.
No i co?
O, no nie.
Nie, nie, nie.
O! O! O kurwa.
Czemu on się kurwa wyjeba bez powodu?
Nie trzymaj cały czas W, tylko takie odstępy rób, to wtedy zwalniasz trochę i on tak nie upada.
O kurwa.
Ale się zakręciłem.
Brutal, jak ty się znasz.
Pirueta coś zrobił tam.
O! Aj, kurwa.
No przecież trzymam!
Yes! Chodź tu, chodź do taty, chodź, chodź.
Uciekaj! O!
Yes.
No, no przecież przez rączki
Leciał.
Nie, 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 nie.
mi przeleciał, no.
Brakło tam paznokcia, brakło.
Kurwa.
Dobrze, że można też sterować serem patrząc do tyłu, bo jakby tak nie było, jakby w rewersie siedziało, to lipa by była.
O! Znalazłam.
O, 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 o.
No kurwa, chodź tu! No nie, nie ruchaj mnie to.
Ty, bo mi to mówi, że mi serce za wolno bije, to chyba się nie zgadza teraz. Czekaj.
Dawaj, trzymamy go.
Miga mi, że muszę iść do szpitala.
Jakby mnie mieli do gówna wyjebać jakiegoś za fraki.
Nie ma.
Zostaw komentarz dla zasięgu.